Dzisiaj, moi drodzy, gramy w taką fajną grę na Robloxie, będziecie mieli w tytule taką nazwę tej gry. I moi drodzy, ta gra jest tak fajna, po prostu postanowiłem ją nagrać. Widać, jaka fajna. Właśnie, moi drodzy, zasubujcie ten kanał, a ja wybieram mod. Najpierw klasyczny, wezmę sobie na początek klasyczny. Zobaczymy, czy będzie ten klasyk. Zakładam, że może go nie być, ale w sumie sprawdźmy, czy to klasyczne, czy nie. Chyba klasyczny. Wow! Drugi jestem! Nie! Nie, no serio, jeszcze czwarty. A dlaczego tu kostek w ogóle nie widać? Co jest? Oh. Mój drodzy, jesteśmy czwarci. Nie. Dlaczego, moi drodzy? To chyba, że te schody trzeba. No. Bo tu nie ma czasu, że to jest klasyczny. Wow! Ej, w tej grze się za dużo dzieje. Za dużo. Zginąłem. Nie. Dlaczego, mój drodzy... Dlaczego ta gra taka musi być? Oj, dobra. To hardcore. Weźmy sobie hardcore teraz troszeczkę mocniej, pojedźmy z tym tematem. What? Aha, nagrywa mi się teraz cały ekran. Super, bo coś popsułem. Ojej. Przepraszam was, widzowie, że tak jest. Kurde no. O, teraz widać te kostki. A niektóre nie. O co z tymi kostkami chodzi, że ich nie widać? Powinno ich właśnie widać. No, co? Dobra. O, już mamy przewrócone. Okej, moi drodzy. Nie. Nie. Dlaczego, moi drodzy, tak się dzieje? Przecież to jest nienormalne już. To jest nienormalne. Ała. Aż mnie normalnie palce już bolą. Ja co chwilę muszę tak ginąć. Wow.
No, kliknąłem w dobrą stronę teraz, przysięgam, naprawdę. Nie no, po prostu ten, mój drodzy, to wszystko. Ta gra jednak jest słabsza, niż myślałem. No jednak tak. Nie wiem, dlaczego ja ją nagrywam. Nie wiem dlaczego. <laughs> Ja chyba lecę po admina w tej grze. Zaraz się skończy ten odcinek, naprawdę. Dzisiaj dostaniecie Bojbota. Był Ebibot, to teraz czas na Bojbota, nie? No. Nie. Moi drodzy, będziemy kończyć ten odcinek. Pa. To tyle z tego odcinka. Narka. Wiem, że taki krótki odcinek dzisiaj dostaliście, no ale muszę już kończyć. Pa.